Cześć, z tej strony Krzysiek ze Stylówy Pro i witam Cię w kolejnym odcinku na naszym sklepowym kanale. Dzisiaj, niech Was otoczenie nie zmyli, zajmiemy się tanimi, ale skutecznymi sposobami na dogrzanie swojej kolarskiej głowy, która, jak zapewne wiedzą osoby, które już dużo jeżdżą i mają za sobą parę sezonów, albo przynajmniej jeden sezon jesienno-zimowy, dostaje, że tak powiem, od niskich temperatur dosyć szybko i potężnie i warto zadbać o to, aby w tą naszą głowę, którą mamy jedną i jakże ważną, było nam po prostu ciepło. Dzisiejszy odcinek będzie poświęcony produktom dwóch marek. Będzie to włoski Castelli i szwajcarski Assos i będzie to dobra okazja, żeby porównać trochę produkty, znaczy przeznaczenie tych produktów, bo to, co ja teraz pokażę w tym materiale, będzie dobrze odzwierciedlało mniej więcej filozofię obu marek, a przynajmniej tych produktów z oferty obu marek, które będziemy prezentować. Będą się one różniły ceną, w związku z tym i przeznaczeniem i tak dalej, i tak dalej, co będzie dobrze obrazowało, dla kogo są produkty tańsze, dla kogo są droższe i tak dalej, i tak dalej. Zaczynamy. Bohaterkami odcinka będą dwie opaski, tak trochę sobie pomieszamy pory roku, ponieważ jak już mówię, nieraz o tym mówiłem, każdy odczuwa temperatury inaczej i dla jednego jest zimno już jesienią, dla drugiego jest zimno dopiero zimą i tak dalej, i tak dalej. Często mówię i tak dalej, ale to jest po prostu temat rzeka i tak to będzie wyglądało. Natomiast skupimy się dzisiaj na dwóch opaskach. Opasce Assosa z kolekcji Spring Fallowej 2x3, akurat z kolekcji zimowej nie ma opaski, z kolekcji zimowej będzie to RoboFoil, czyli taka czapeczka pod kask już z pełnym zakończeniem, tak jakby na czubku głowy. We włoskim narożniku będzie opaska Castelli z termo oraz czapeczka Skully od Castelli również, z tego samego materiału. Będziemy zaraz to wszystko omawiać. Do czego to wszystko służy, to wiadomo, do dogrzania głowy, mieści się pod kask, ma dosyć minimalistyczną formę i zakładamy to sobie w momencie, kiedy odczuwamy już nieprzyjemne uczucie, przede wszystkim na uszach, a jeżeli zakrycie uszu nie wystarcza, to wtedy wjeżdżają czapeczki, które mają zabezpieczoną całą powierzchnię, żeby nam jednak w tą głowę było ciepło. Zaczniemy sobie od opcji bardziej budżetowej od Castelli. Tu mamy dwa produkty bardzo fajne, już widoczne na sklepie od jakiegoś czasu. Numer jeden to jest opaska. Ja może zdejmę swoją czapkę, mam trochę pewnie zwichrowane włosy, bo będziemy mierzyć. Jest to opaska, jak wspomniałem, z materiału Thermoroubaix. To jest materiał, który jest też w tej drugiej pełnej czapce Skully. Nie Skali z archiwum Mix, tylko Skully jak czaszka, skull. Natomiast opaska jest od Castelli, kosztuje Żebym się teraz nie pomylił, 59 zł i jest dostępna w jednym rozmiarze i jej na przykład jedną z fajniejszych zalet jest to, że jest profilowana, ma zostawioną taką tutaj, tak jakby na wysokości uszu jest jej więcej, dzięki czemu możemy sobie skuteczniej te uszy zasłonić. Drugą fajną cechą jest również to, że jest dosyć wysoka sama w sobie, dzięki czemu zakrywa dosyć dużo powierzchni głowy przy okazji, a nie tylko uszy. Dostępna jest w jednym, jedynym rozmiarze uniwersalnym. Zaraz zobaczymy, jak na mojej głowie 58 to wszystko leży. Leży bardzo fajnie, jest to opaska bardzo elastyczna, właściwie to mógłbym ją pokazywać też pod kaskiem. Oczywiście nie ma problemu z dopasowaniem kasku, z dołożeniem kasku, jak ta opaska jest na głowie. Bardzo fajnie chroni, właściwie nie można powiedzieć, że ma jakieś złe cechy, ma też z tyłu odblask na łączeniu szwów. No tutaj akurat ten odblask nie jest w jakimś super fortunnym miejscu, także nie oczekiwałbym po nim, że będzie Wam jakoś podnosił wyjątkowo bezpieczeństwo, ale fajnie, że jest. Pewnie może przy odpowiednim oświetleniu tego elementu z tyłu się przyda. Skończymy może Castelli, bo to będzie dobrze widać porównanie później obu marek, natomiast za 129 zł jest dostępna już pełna czapeczka, taki czepek bym powiedział, czepek kolarski, który jest praktycznie tym samym, tylko że z domkniętą górą, dzięki czemu to ciepło generowane podczas jazdy nie ucieka nam jednak, bo plusem opaski jest na okres przejściowy to, że nie przegrzejemy się tak łatwo, ponieważ będzie nam uciekało to ten nadmiar ciepła, który jednak się może wytworzyć podczas jazdy w opasce. Natomiast kiedy okazuje się, że opaska już nie wystarcza, zakładamy sobie czapkę i mamy wtedy zabezpieczoną całą głowę. Tu oczywiście jest ona na tyle cienka, że nie koliduje z kaskiem i oczywiście rozmiar uniwersalny. Tu się akurat Castelli bardzo udał, ponieważ z tego co wiemy, sprzedawaliśmy już tą czapkę wiele, wiele lat, może nie wiele, ale ze dwa przed tym sezonem i ona pasuje faktycznie na większość głów. Fajnie tutaj zabezpiecza, praktycznie jej po chwili nie czuć, ma jakieś tam płaskie szwy, ale nie są one odczuwalne. Za 129 zł jest to bardzo fajny produkt. Natomiast na drugiej szali, tak jakby cenowej mocno też i w pewnym sensie jakościowym, jest oczywiście, są produkty Assosa. Ja tu pomieszam trochę pory roku. Opaska należy do Climacoat 2x3, czyli wiosna, jesień. Jest to materiał zupełnie inny niż w przypadku Castelli, bo jest to materiał taki tkany, sztuczny materiał, polipropylen, poliamid, poliester, taka jest mieszanka na tej opasce. Tu oczywiście się z wszystkiego z produktów Assosa dowiemy. Łączenie jest takie delikatne tych materiałów, także ono jest nieodczuwalne na głowie. Natomiast opaska jest dostępna W różnych rozmiarach, w trzech rozmiarach od 0, 1 oraz 2 na najmniejsze, średnie oraz duże głowy. Ja mam głowę 58, w związku z tym mam na sobie rozmiar 1 i jest to w zupełności wystarczający rozmiar. No tu Assosowi należą się właściwie, no to był dobry ruch, żeby zrobić różne rozmiary. Może to wprowadzić nieco zamieszania, jak jesteście na pograniczu rozmiarów, ale jeżeli macie wątpliwości, to ja bym sugerował wziąć jednak tą większą opaskę, żeby ona nie uciskała i nie psuła przyjemności z jazdy. Opaska, cóż to dużo powiedzieć, powiem do czego dokładnie służy, jak przerobię jeszcze czapkę. Otóż Assos ma, przepraszam tutaj za moje zwichrowanie, jak zwykle Assos ma w swojej kolekcji takie czapeczki pod kask, nazywa je wdzięcznie RoboFoil. Ja mam akurat RoboFoila ClimaCoat 3x3 zimowego. Jest jeszcze coś takiego jak RoboFoil jesienny 2x3, z tym, że na przykład RoboFoil 2x3 jest taką zabudowaną opaską i nie obejmuje, czy jest po prostu produktem cieńszym, a no tutaj będziemy się zbliżać powoli w Polsce, zwłaszcza ku zimie, dlatego też pokazuję mniej więcej, jak wygląda RoboFoil zimowy. My go w zeszłym roku nie mieliśmy, mieliśmy tylko RoboFoile jesienne, dlatego pokażę to. Jest to oczywiście materiał też tkany, też skład podobny do tej opaski, natomiast proporcje są trochę inne, polipropylen, poliamid, elastan. Jest to materiał wyczuwalnie grubszy, grubszy splot, gęstszy, także ten czepek po prostu będzie bardziej i skuteczniej izolował. Dostępny jest w dwóch rozmiarach. Tu jeszcze nie powiedziałem, opaska kosztuje 130, a ten czepek kosztuje 180. Ja mam w ręku rozmiar numer 1, czyli pośredni. Tutaj przy tym czepku warto wspomnieć, że on też ma takie wypustki na uszy. On ma tylną całą część, tak jakby tylną połowę ma niżej opuszczoną, żeby zasłaniać właśnie uszy i szyję. I po nałożeniu, po dobrym naciągnięciu, ten właśnie rozmiar numer 1 normalnie sobie na mojej głowie leży, nie zsuwa się. Oczywiście nosimy to znaczkiem do tyłu, żeby ten znaczek było widać przez kask, a z przodu mamy ten ClimaCoat 3x3. Kosztuje to 180 zł, jest z materiału tkanego. No i teraz tak, na pierwszy rzut oka i na tak zwanego macanego może się wydawać, że produkty Assosa są niewspółmiernie drogie, ponieważ no tutaj opaska z 60 zł Castelli i 130 Assos i czapeczki 130 Castelli i 180 Assos. No różnice są spore, natomiast ja bym powiedział, że te produkty przeznaczone są dla trochę innych użytkowników. Castelli Jest produktem, który oczywiście bardzo fajnie spełni swoją funkcję i będzie dogrzewał głowę, uszy w przypadku opaski, a w przypadku czapeczki głowę. Natomiast nie będzie na tyle dobrze oddychający, co na przykład produkty Assosa. I powiedziałbym tak, że produkty Castelli, czyli te takie prostsze technologicznie, bo zobaczcie, że tu jest no jeden rodzaj materiału, tu się za bardzo nic nie dzieje, Castelli też za bardzo się nie chwali jakimiś technologiami. W przypadku tej czapki opis ma dwa zdania, także tutaj za wiele też oni sami nie chcą o tym powiedzieć, natomiast to bym powiedział, że to jest dla osób, te dwa gadżety są dla osób o zamiłowaniach do jazdy takiej o średniej intensywności, ponieważ w przypadku tego typu materiału, który jest jednak bardziej zbity, jest większa szansa zapocenia głowy w przypadku wejścia nad wysoki poziom dosyć intensywności. Natomiast jeżeli jesteście osobami, które jeżdżą na tej intensywności dosyć dużej, co oznacza, że potrzebujecie już tych wyższych technologii, żeby one poradziły sobie z tym nadmiarem ciepła generowanego w chłodnych warunkach, co jest wyzwaniem dla materiałów, to tutaj bym się skłaniał ku inwestycji w Assosa, który jest materiałem bardziej technicznym, on będzie lepiej odprowadzał wilgoć, będzie zachowywał swoje właściwości dogrzewające mimo bycia mokrym. Natomiast z Castelli może być różnie. Oczywiście w Castelli, jak będziecie, mimo że głowa będzie mokra i będziecie dalej jechać, to utrzymując ten poziom intensywności, który wcześniej był, będzie dobrze. Natomiast no, mogą się zacząć ewentualne wychłodzenia, jak będziecie zwalniać, zatrzymywać się, przerywać tą jazdę. Wtedy może być trochę gorzej. W Assosie jest na to po prostu mniejsza szansa. Tutaj użyte materiały są, nie da się ukryć, lepsze i jest to trochę bardziej przemyślany produkt. Także jakbym miał podsumować ten mój wykład, to powiedziałbym, że dla większości z Was, którzy jeżdżą sobie jesienią, zimą w sposób taki ambitno-rekreacyjny, jak ja to mówię, Castelli będzie produktem w zupełności wystarczającym, tym bardziej, że nie mamy tutaj na przykład problemów z wyborem rozmiaru. W większości przypadków, znakomitej większości, będzie to po prostu pasowało na każdą głowę i też nie zrujnuje portfela. Natomiast osobom, które nie zwalniają tempa jesienią i zimą i jeżdżą intensywnie, w związku z czym potrzebują jednak od materiałów tego, żeby one pracowały razem z nimi i żeby nie zawiodły, kiedy są najbardziej potrzebne. I tutaj inwestycja w Assosa zawsze będzie opłacała i to się sprawdza też w innych segmentach odzieży tej marki versus inne marki. Ja też staram się to powtarzać wiele razy w różnych materiałach, że warto dostosowywać odzież do swojego stylu jazdy, bo on może być bardzo różny i tutaj to doskonale widać, że przeznaczenie produktów teoretycznie prostych i podobnych do siebie bardzo wizualnie jest nieco inne i można podzielić te produkty na różne kategorie. Niech Was nic nie zmyli Otoczenie, w którym siedzę, ja sobie obecnie przebywam w trochę cieplejszym klimacie, ale niech Was właśnie on nie zmyli, ponieważ tutaj na południu Francji jest tak, że dopóki to słońce świeci, to jest bardzo fajnie, a jak ono zajdzie, to momentalnie się robi dużo, dużo zimniej i na przykład też na 1000 metrach w górę, nawet w dzień już jest zimno, także ja opaskę na pewno zawsze mam przy sobie, mam też rękawki, kamizelkę. No tutaj też się będzie robiło powoli chłodno, dlatego sam będę te wszystkie urządzenia może nie testował, bo mam już je przetestowane po zeszłym roku, natomiast użytkuję ich. Wy też ich powinniście używać, są bardzo fajne, kieszonkowe. W przypadku tego, jak się jednak przeliczymy, pomylimy, to można je sobie zdjąć, schować i założyć wtedy, kiedy będą potrzebne. Tu jeszcze na koniec powiem tego przydługiego jak zwykle filmu, że to, w jakiej danej temperaturze oczywiście ciuch się u Was sprawdzi najlepiej, jest właściwie sprawą otwartą i uzależnioną od indywidualnych cech i o tym pamiętajcie. Czapeczki i opaski są dostępne w naszym sklepie. Staramy się, żeby były do końca przynajmniej sezonu chłodniejszego dostępne w bieżącej ofercie. Z Castelli może być trochę gorzej, bo jak ostatnio mówiłem, z dostępnością tej marki w Polsce bywa różnie. Często kończy się na jednej dostawie jesiennej i potem już się nie da domówić tych produktów, dlatego jeżeli macie chrapkę na te gadżety odzieżowe Castelli, to sobie je czym prędzej zakupcie. Pozdrawiam Was ciepło. Słońce już tutaj zachodzi, dlatego pora się powoli ewakuować, bo jak wspomniałem, za chwilę będzie kilka, wyraźnie kilka, kilka stopni mniej. Pamiętajcie, jeździcie w cieple, bezpiecznie, zawsze w kasku, korzystajcie z ile się da z możliwości jazdy na zewnątrz, bo na zewnątrz też można się fajnie cieszyć jazdą mimo niesprzyjającej pogody. Ja tymczasem spadam. Dzięki Wam za uwagę w tym odcinku. Do zobaczenia w kolejnych. Cześć.